Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie pozdrawiamy Was, drodzy parafianie, z pielgrzymki. Dziś czwartek, 14 sierpnia, wspominamy świętego Maksymiliana Marię Kolbego, patrona naszej grupy. To dla nas wyjątkowy dzień. Zabieramy Was ze sobą do Jasnogórskiego Sanktuarium. Wasze intencje. Serdecznie pozdrawiamy i błogosławimy.
Jesteśmy wspólnotą i jesteśmy w drodze, dalej pielgrzymujemy do celu, ale przede wszystkim myślę, że ten czas nam dużo pomaga, bo jesteście razem z nami, pielgrzymujemy i doświadczamy tej obecności Chrystusa. Chrystus, który jest drogą, który nas prowadzi do swojego Ojca. Bądźcie z nami duchowo.
Pozdrawiamy Was serdecznie, duchowi pielgrzymi, wszyscy wy, którzy też w internecie patrzycie, jak pielgrzymka wygląda. Modlimy się za Was gorąco, też o modlitwę prosimy i wszystkiego najlepszego.
Idziemy jeszcze kawałek, teraz przywitamy się z Panem Jezusem.
Baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja. Dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Na baranka pańskich godach, świat świąteczny czystej bieli. Nowego morza woda, nieśmy tam pieśń weseli.
Jesteśmy tutaj, droga siostro.